Bardzo często osoby opiekujące się zwierzętami nie są w stanie podać ani rysopisu zwierzęcia, w cudzysłowie, nie wiedzą, czy to zwierzę jest czipowane, nie wiedzą, gdzie szukać książeczki zdrowia tego zwierzęcia, żeby sprawdzić chip. Także musimy pamiętać zawsze o tym, zostawiając zwierzę pod czyjąś opieką, wyjeżdżając na urlop, i teraz uczulam już wszystkich na to, żeby ta osoba, która opiekuje się naszymi zwierzętami, wiedziała a. kogo powiadomić w razie zaginięcia zwierzęcia, b. czy zwierzę jest zaczipowane, czy ma adresatkę, c. żeby znała numery do weterynarza, z kim się kontaktować, kiedy zwierzę, nie wiem, zachoruje, coś, coś, coś nagłego się wydarzy. No i D, żeby od razu powiadamiała właściciela, bo czasami wyglądało to tak, że dzwonili do mnie przerażeni ludzie, którzy mówili, że tydzień temu zaginął pies, którego mają pod opieką. Pytałam, czy, czy właściciel jest o tym poinformowany, no jeszcze nie. Także bardzo ważne, bardzo ważna rzecz, pamiętajmy fajnie, że zostawiamy zwierzę pod czyjąś opieką, nie pozbywamy się go jadąc na wakacje, ale pamiętajmy, że to wszystko musi być zrobione z głową i osoba, która zostaje z naszym zwierzęciem, musi mieć pełne informacje co do tego zwierzęcia w razie, gdyby coś się wydarzyło.